Z główna broń, której używam, ten łuk chyba. Czekaj, a czy ja mogę... <laughs>
O, okej.
Ej, żyjesz?
Żyję, żyję. Dobra. Nie patrzyłem, gdzie jest plus minus katana. Ała, coś mi bije. Coś znowu mnie bije. Przestań.
<laughs> Piskam w ciebie kamieniami. O, czarne jagódki, czy one są dobre?
Tak.
Nie! Nie, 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 są trujące.
Dobrze ci tak. No ty kurwo jebana!
Ja się biorę ze sobą.
Ty możesz ze mną postacią współgrać. Dziękuję.
Ej, turyści! A raczej tubylcy. Ty, ile on ma łapek!
Chyba rozchwytywany był. On umarł.
No, zajebałem go. Ona Goti baguje, widziałeś?
Tak.
Au.
O, umarła.
Fuck. Zajebałem je. Czuję się zajebiście. Bez ciebie by się nie udało, bo prawie zdechłem, ale <laughs> było dobrze.
Nic nie zrobiłem. Absolutnie żadną strzałą nie trafiłem.
Serio?
Tak, nie umiem strzelać w tej grze.
Mi się zajebiście strzela z tego łuku.
Ale jestem ułomny.
O, jagódki, czy to są te dobre? O, nie. Dobra, ja wracam na chwilę na domek i idę szybkie WW.
Dobra.
W sensie będę na z tym, będzie odpalony host.
Mhm.
To zrobię zapis.
Dobra, okej.
I muszę skończyć to, co chcę tam skończyć.
Dobra.
Muszę zobaczyć, co tam spierdolone wchodzi przede wszystkim.
Nasze jezioro będzie się nazywać jakimś łabędziem czy gęsiem, nie? Raczej.
No, bo tam tego fuj jest, tych kaczków.
No, też mi się tak wydaje.
Ty gdzie poleciałeś? Zwiedzać? A, no.
Nie, jestem obok ciebie.
A, dobra. Ciekawe, czy się te strzały zrespiły, czy to jest coś z serwera.
Tak, respią się, respią.
Właśnie nie wiem, czy to jest co jakiś czas, czy...
Respią się, respią, na pewno. Bo ja już dwa razy podnosiłem stąd.
Kamienie.
No, ja tutaj mam do podniesienia.
A, to może ci się respią, hostowi nie. Chyba że z tego się respią.
Nie no, każdemu się respią. Jak ty niedawno podnosiłeś, to ty nie będziesz miał.
A, bo to się... A, bo one są otwarte wtedy.
To jakoś... No.
Bambi! Dobra. Można iść zapisać i się przespać.
Przespimy się.
Czy masz mięso do powieszenia? Nie masz.
Jest powieszony.
A, jest tak. Widziałeś drzwi?
Mhm. Piękne. Szybko zimno.
Czekaj, zapis. Slot pierwszy. A, confirm. I nynki. Zaraz, jak mi się tylko... Nynki. Teraz się zrobi potrawkę z zajęca. Nie, wiesz co, ja serio zrobię drugie ognisko. No to...
Ja nie mam garnka z wodą.
Jak to?
Mam sam garnek, ale bez wody.
A no to z żółwia weź garnek. Dorzucisz patyki jak masz?
Patyki? No.
Super, dzięki bardzo. O.
Nie wyszło. Nie odpaliła mi dziwka.
Dobra, zrobię sobie mięsko tutaj. Cyk, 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 cyk. O, i muchomora mogę nawet wrzucić. Nice.
O,
Co ty zeżarłeś?
nic.
Cię wzięło tak.
Napiłem się brudnej wody.
A. Chcesz może skórę z zajęca, bo mam 5?
Nie, nie chcę. Czekaj, albo daj w sumie, no. Daj mi z 3.
Tylko zrobię sobie kołczan jeszcze.
A, bo ty nie masz. No.
Nie, bo ja nie mam dużo tych rzeczy. Czekaj, czy mi się zrobiło już żarcie?
To sobie pokraftuj najpierw wszystko, nie dawaj mi.
Tak. No w sumie tak. Ej, to jest full heal. Wszystko na fulla. Nice.
No.
Dobra, zajęc. Co ja mogę jeszcze? Dobra, to nieważne. Worm suit już tylko mogę zrobić. Są 4 zajęce? Nie. Nie wiem. O, bookwax zrobię, faktycznie.
Ale zajebiście wygląda ta kusza. A przeładowanie jest fajne, tylko że długie strasznie.
No, ale to jest, wiesz, na co.
I celuje się też całkiem przyjemnie.
Bukłak mieści 4 te, nie?
Zobaczcie.
Czekaj.
Bukłak mieści tak, to znaczy, zależy ile ci brakuje picia, bo to ci pobiera procent.
Aha, dobra. Nice. No i na takie bambiki jak chcesz, no to w sam raz.
No.
Dobra, jak się robiło to ze skorupy żółwia teraz? Chociaż czekaj, zanim co zrobię.
Skorupia żółwia, cztery patyki, no.
Czekaj, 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 czekaj. Widzisz mnie?
Nie mamy w bazie. Gdzie ty jesteś?
Ui, kurwa.
Aha, zjeżdżasz, ja pierdolę.
Ui. Z tego dachu się chujowo zjeżdża.
Patrz, z górki z naszej zjedz do jeziora.
No, ze schodów.
No.
Ui, ole lecę! A ja się zatrzymuję na tej platformie.
O, aloe vera.
Trzeba zrobić taki dia.
Już wiem, czego było potrzeba do tego, do leczniczego. Potrzebujesz aloe very i marigoldu.
Aha.
I masz miks leczniczy.
Ale czy my aloe vera zebraliśmy?
Health mix. Ja mam. Ona rośnie se tak na ziemi.
Mam to. Można je zacząć sadzić w ogóle.
No, to prawda, tylko trzeba poty zrobić.
Jest taki. No ale to tam myślę dużo nie. Trzeba ten dom kiedyś skończyć.
Jest.
Zrobię więcej skorup żółwi.
Okej.
Trzeba o armory się zacząć martwić. Też takie istotne, myślę.
No, przydałoby się w sumie.
No. Znaczy ja na jaszczurki poluję, co? Ja napierdalam jaszczurki i z jaszczurków mam armor. I on jest wystarczający, powiem ci.
No wiem, wiem. Ale możemy też na mutanty nawet budować, szczerze.
No, na spokojnie myślę. Że nie będzie problemu. Okej. Skorupa żółwia mi świruje. <laughs>
Jak ci skorupia żółwia świruje, o czym ty mówisz?
No świruje mi skorupia żółwia, no.
Skorupia żółwia. To jest jaskinia.
To jest chyba ta, co mówiłem. Taka w zboczu jakby.
Tak, taka w zboczu i tu teoretycznie jest chyba katana?
Mówisz, że to jest ta jaskinia?
Nie, to nie jest to miejsce.
Ej, jakbym miał być szczery, pomimo tego, że takie warunki są zjebane w chuj, nie, ja bym tutaj sobie mógł zostać.
Mhm.
Jest fajnie, możesz napierdalać do sąsiedztwa, kolekcjonujesz ich czaszki.
Ej, ale my mamy już plastik torcza. To teoretycznie w tej jaskini, w której byliśmy, powinna być latarka. Powinna być ta katana.
To musieliśmy ją kurwa gdzieś minąć. Jaszczurek, stój. To musieliśmy...
Wiesz co, ja wejdę do tej jaskini, zobaczę, co w niej jest.
No spoko.
W razie czego przyjdę tu z tobą jeszcze.
Okej. Możesz tam markera zawsze też postawić, nie?
Mhm. Nienawidzę samemu zwiedzać jaskiń.
Czemu?
Boję się.
A, okej, spoko. Rozumiem. Ja dodałem jaszczurkę do kolekcji naściennej.
Super. Cieszę się.
I kolejna do ekwipunku. Jaszczureczka. Muszę więcej tych suszarek na mięso zrobić, naprawdę, bo tak łatwo...
Rozjebałem dwie.
Tak, to też. I tak łatwo się poluje na te zwierzaki, że to jest no, konieczność. Dobra, bez 20 po... To tak, ja przeklikam tutaj tylko na suszarkę, żeby ją zaplanować. I tak jak mówię, ze dwóch chwilowo u mnie będzie.
Mhm.
Gdzie jest suszarka do mięsa? Jest. W ogóle trochę inaczej je rozstawię, bo tam może przez to chujowo się je obsługiwało. No i kości mamy też mało.
Nie wiem, czy my tu nie byliśmy.
My byliśmy prawie wszędzie chyba. To.
Właśnie, bo tutaj są te nogi takie. Ta, to jest jaskinia, w której już byliśmy. Niebieskiej flagi możesz iść.
A co tam jest przy niebieskiej fladze, kolego?
Jaskinia.
Wiesz co? Ta gra jest zajebista, powiem ci.
No, to prawda.
Zmęczony jesteś?
Nie, jeszcze nie. Jeszcze, jakbym był zmęczony, to bym mi się chciało spać.
A. Ja mam zajebisty patent na zmęczenie. To też jest... Właśnie, w ogóle mi wyświetlenia podskoczyły ostatnio, wiesz?
Tak? To dobrze.
No, wrzuciłem to do Starwy i tak patrzę. Jest, kurwa, z pierwszego jest 5, z drugiego jest 7. Wiesz, ja jestem tam kurwa nikim tak naprawdę, nie?
Hmm.
Ale to, że to tak podskoczyło, to wow, okej, jednak ktoś ogląda.
No.
Taki sygnał dla mnie, to mówię, wow, fajnie.
<laughs>
Bambi mi się na zerski.
Ej, nie wiem, chyba,
Siedzisz w tym cave'ie?
kurwa. Nie, nie siedzę jeszcze w tym cave'ie.
Ja tam biegnę.
Dobra, to biegnij do tego cave'a. Ja muszę pozbierać patyki.
No, ale wracając, bo zacząłem ten temat z zajebistym no, sposobem na to, jak nie spać. Polecam tak. Kupić sobie paczkę 92 sztuki chyba herbatę Liptona, nie?
Mhm.
Koniecznie Lipton, bo Lipton ma taki zajebisty koncentrat zamiast herbaty tak naprawdę.
No tak, tak.
I już tłumaczę, o co tutaj dalej chodzi. Masz ten zajebisty koncentrat Liptona, nie? Nie robię reklamy, żeby nie było, nie?
Mhm.
I bierzesz sobie kubek, swój ulubiony. Jakby ktoś był ciekawy proporcji, to ja biorę kubek, ja mam kubek dwulitrowy, półlitrowy kubek.
Mhm.
Wrzucam dwie saszetki tego Liptona, nie?
Mhm.
Zalewam to wrzątkiem do połowy.
Mhm.
Zasypuję cukrem, zostawiam to sobie na jakiś czas.
Zostajesz na noc? Mhm.
I jak się zrobi zimne, wtedy dolewam wrzątku i jeżeli źle ogarnąłem, to dosypuję cukier.
A, rozumiem.
I to daje kopa.
Mm.
Oczywiście dłuższa jazda na tym, też sprawdzałem, nie jest mądrym pomysłem, bo serducho zaczyna napierdalać.
No,
Ale żeby tak przetrwać jeden dzień, to jest perfekto. I myślę, że zaraz to sobie pójdę zrobić.
rozumiem. Okej.
Bo myślę, że już nie zasnę dzisiaj. Tak jutro rano wstaję, więc...
Masz patyki? Jak nie masz, to zbieraj po drodze.
Mam 16.
Okej.
A co potrzebujesz?
Muszę sobie zmienić internet i boję się, że mnie cofnie, wiesz?
Aha, no to lecę do ciebie.
Albo postawię szałas przed tym, przed wejściem do cave'a.
No, szałas jest w jaskini postawiony tylko. Tylko muszę go zbudować.
No. Kurwa, ja jestem takim ofensywnym łucznikiem, chuj, nie?
No, to prawda.
Grałeś kiedyś... Grałeś na pewno w Team Fortressa, nie? Z łukiem, na snajperze.
No tak, tak. Mhm. Łuku nie miałem nigdy.
To są... Dobra. W każdym razie są ludzie, którzy sobie siedzą z tyłu i wiesz, strzelają sobie z tego łuku, tak na luzaku, nie? Jak coś się ruszy. A są ludzie, którzy kurwa biegają na froncie z tym łukiem, nie?
Mhm. No.
Wyskakują ci zza narożnika i strzelają headshoty. Ja jestem tym drugim. By the way, chcesz pancerz z jaszczurki?
To. Nie.
Dobra, to sobie założę, bo 4 po drodze zajebałem. Znaczy, biegnę do ciebie najszybciej jak mogę.
<sighs>
Wcale nie zabijam bezbronnych stworzeń po drodze.
Wejdź do jaskini i zbuduj tam szałas.
Dobra.
Masz patyki.
Ja mam full patyków. Jak tam na dole jest kurwa jakiś dynamit albo coś. Oj, źle nacisnąłem.
Nie, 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 no ja wchodzę razem z tobą.
Są takie lagi przy wejściu do jaskini, masakra.
No, to prawda.